Dzień dobry Pani Bożeno, niezwykle miło Panią widzieć. Jak Pani się czuje na konferencji prasowej Sanatorium Miłości?
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry.
Powiem szczerze, że nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało, więc dla mnie wszystko jest zaskoczenie, zwłaszcza te takie krótkie filmiczki o nas. Czyli no, wszystko jest fajnie. W ogóle bardzo fajnie, że mogliśmy się wszyscy spotkać z tej naszej ekipy i że wszyscy dotarli.
A to jest pierwsze zetknięcie Pani z telewizją i z takimi medialnymi obowiązkami?
No, to jest właściwie pomijając te nagrania w Sanatorium Miłości, to jest pierwsze.
Mhm. Czyli nigdy nie miała Pani nic wspólnego z telewizją.
Nie byłam.
To co Panią skłoniło, żeby się zgłosić i żeby tak zaszaleć?
To akurat wszystko to, jeżeli chodzi o ten wybór Sanatorium Miłości, tak?
Mhm. Dlaczego Pani się zgłosiła do tego programu? Albo może ktoś Panią zgłosił?
No po prostu córka moja załatwiła za mnie wszystko poza moimi, tak się mówi, plecami, prawda?
Mhm. Tak.
Tak. No, a ja potem pomyślałam sobie, że no dobra, ja spróbuję, przecież i tak mnie nie wybiorą.
Mhm.
No i zwyczajnie tak wyszło, że nie wiem, jakie zrządzenie losu to sprawiło, ale dostałam się tutaj.
No jak zadzwonili do Pani, to co Pani poczuła? Poczuła się bardzo szczęśliwa, czy taka zakłopotana?
Nie. Ja się nie poczułam szczęśliwa, tak jak większość tam skakał, bo do mnie, nawet nie pamiętam, pani reżyser chyba dzwoniła, Różańska, i mówi tak, ale to, a nie, przepraszam, Włodek do mnie dzwonił i mówi tak, ale to co, się nie cieszysz?
Mhm. Mhm.
Ale ja tak, bo ja tak nie wiedziałam, z czym to się będzie po prostu wiązało i w ogóle. Ja mówię, nie, dobra, potem będę się cieszyć najwyżej.
Pani Bożeno, podczas dzisiejszej konferencji prasowej dowiedziałem się, że była Pani 30 lat w związku małżeńskim. Jak Pani będzie wspominała te lata?
Z moim mężem.
Tak, jak najbardziej.
No to powiem tak, to był czas budowania, bo budowaliśmy dom, czas rodzenia, bo dzieci na świat przychodziły, prawda? No i czas takiego ulepszenia swego życia, po prostu, ulepszania swego życia. Tak będę wspominała to. Może dlatego, że to były takie trudne czasy i ciężko się było wszystkiego po prostu zwyczajnie dorobić, bo mój mąż pracował jako leśnik, ja zajmowałam się domem i dziećmi, także to no, taki okres ogólnie ciężki, ale mieszany z pięknymi chwilami.
Mhm. Czyli koniec końców są to piękne emocje, które ma Pani w sobie, jak wraca do tamtych chwil.
Tak. Owszem, jak wracam do lat tych, no przecież oczywiście życie jest takie, że czasem i w małżeństwie najlepszym są sprzeczki, prawda, i wymiana zdań to chyba raczej jest zdrowe, bo jeżeli jeden drugiemu zawsze ustępuje i idzie na taką, powiedzmy, nie zabiera głosu, to chyba jest Nie bardzo.
Czyli trochę włoskim małżeństwem państwo byli?
A
Takim trochę kłócącym się, że tam każdy chciał swoje?
lekko trzeba było swoje wynegocjować, prawda?
Mhm.
No zazwyczaj to było no tak z mojej strony, bo mąż, a dobra, to i koniec. A kobieta, wiadomo, wie bardziej, co jest potrzebne do domu, albo dla dzieci, czy cokolwiek. No więc tak było.
Bo bardzo mnie zastanawia, po jakim czasie udało się pani podnieść po śmierci męża? Bo to takie dość traumatyczne dla każdego strata kogoś bliskiego.
Tak. Tak, przyznaję rację i powiem, że to jest ten tak zwany po prostu rok żałoby.
Mhm.
No po prostu człowiek nie potrafi się radować jakoś i być szczęśliwym przez ten okres, a w ogóle przez pół roku to wręcz jest zagubiony. Taki nie wie, co się stało, jakby to... I w pewnym momencie się wydaje tak, ja już nie wiem, czy mi to się przyśniło wszystko, czy ja w ogóle byłam w tym związku małżeńskim, czy ten mój mąż zmarł.
Mhm.
Wszystko wygląda ogólnie jakby snem, powiem. Potem tak jakoś nam dziwnie to, albo nasz rozum, albo nasze życie, albo jesteśmy w takiej traumie, że po prostu zaczynamy może tak sobie przekładać, żeby jak najmniej boleśnie przejść tą żałobę.
Mhm. A co było dla pani ratunkiem? Bo niektórzy ratują się, idą w pracę, inni zajmują się jakimiś swoimi pasjami. Jak pani próbowała odwrócić uwagę od tego i jakoś zacząć na nowo?
Ja pracowałam jeszcze,
Mhm.
no ale ja w ogóle jestem malarzem amatorem, maluję, to jest moja wielka pasja, robię wystawy i w ogóle.
Mhm.
I poza tym piszę wiersze, poezję, czyli to jest takie moje życie, tam mogę się odnaleźć, tam znalazły, ta właśnie ta żałoba to znalazła odzwierciedlenie, tak, takie ujście w wierszach w ogóle.
Też trochę ujście.
I to było tak, bo ja może nie chętnie tam na przykład rozmawiałam z ludźmi, ale chętnie to przelewałam na papier, prawda? Bo był to taki czas wyciszenia, ale i takiego ukrywania się przed ludźmi, bo mi się wydawało, że wszyscy mnie widzą i wszyscy o mnie wszystko wiedzą.
Mhm.
I tak najchętniej by się gdzieś tam człowiek zaszył.
I trochę się użalają. Też panią to denerwowało?
Tak, i tak, tak użalają, ale jakby tak oni się boją, nie wiedzą, co powiedzieć i to jest takie, albo podchodzimy normalnie do życia, prawda, ale ludzie, no
Mhm. Czyli taka rada na przyszłość od pani, płynąca z pani sytuacji, żeby nie chuchać i nie dmuchać na tą osobę, żeby normalnie z nią porozmawiać prosto z mostu niż naokoło.
tak, lepiej nie, lepiej nie. Tak, owszem, no pewnie, nie tam, że no tak.
A, no i super morał z tej rozmowy.
W Sanatorium Miłości podobno bała się pani kobiet. Tak pani powiedziała, pani słowa. Dlaczego? Że facetów pani się nie bała, a kobiet się pani bała.
No, no, ale dzisiaj było widać wszystkie kobiety, a nie warto ich się bać? Przecież one są super.
Tak, ale rozmawiamy o początku programu, nie zdradzajmy, co tam się dalej wydarzyło. Dlaczego pani się bała, jadąc tam właśnie kobiet?
Bo powiem tak, panów to można w pewien sposób omotać takimi maślanymi oczami,
Mhm.
<laughs> a dobrym słowem, w ogóle uśmiechem i tak dalej, no nie? Ale kobiety są bardziej bystre.
Mhm.
Przepraszam, od mężczyzn niestety tak bardzo widzą.
<laughs> Okej, nie obrażam się.
I kobiety są takie bardziej surowo oceniają, więc z tego względu.
Mhm. A jaką grupę państwo tworzyli?
W sumie nie było między nami żadnych konfliktów, powiem szczerze.
Mhm.
Raczej grupa zgrana. Zgrana, tak. Na pewno, no taka zgrana w sumie. Nie mogę powiedzieć, że coś tam jednemu odpowiadało, drugiemu nie, ale u nas nie było tak, że jak na przykład ktoś tam idzie na dyskotekę z kimś, no, potańczyć, no to musicie wszyscy iść.
Mhm. Mhm.
To nie było pisane tak. Kto miał ochotę?
Każdy robił, co chciał.
Tak, tak.
Po miesiącu wróciła pani do domu, po miesiącu wakacji, jak pani się poczuła, jak postawiła te walizki w domu?
Jak w domu. <laughs> Tak, ja otworzyłam drzwi z radością, wyszłam na taras.
Czyli z radością.
Proszę tego nie, tak, zapaliłam papierosa, jestem w domu, wolna jestem. <laughs>
Super, dziękuję bardzo i życzę wszystkiego dobrego.
Ja też. Dziękuję.